Ten król pstryka palcem i słońce wschodzi nad jego królestwem, ale pewnego dnia, gdy zasnął i nadszedł czas zachodu, słońce miało dość kontroli i postanowiło nie zachodzić. Obudził się, bo było za jasno i postanowił wjechać windą na górę, by sprawdzić, co się stało. Wychodzi na zewnątrz, staje przed słońcem i żąda, by zaszło, ale słońce śmieje mu się w twarz i po głębokim wdechu zdmuchuje go. Król stuka więc małym kijem o ziemię i cała obrona królestwa zaczyna się wznosić i celować w słońce. Król rozkazuje wystrzelić harpuny w słońce i udaje mu się zaczepić jeden o jego zęby. Zaczyna wciągać słońce, chcąc je ściągnąć, ale słońce jest zbyt potężne i spala całą broń. Nawet po tym król się nie poddaje i używa ostatniej broni. Wysyła pociąg w stronę słońca i sam nim jedzie. Gdy leci w jego kierunku, słońce zieje ogniem na pociąg i niszczy go. To jednak czyni króla silniejszym i rozbija się o słońce, zamieniając je w księżyc. Skomentuj, kto twoim zdaniem wygrał, bo to właśnie wtedy.